Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy widzowie, na kanale MrMisiek poleca. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, do kontaktu. Macie pod spodem w opisie link do grupy, link też do fajnych tam promocji. Ostatnio jakoś tak brak czasu i w zeszłym tygodniu nie było, ale myślę, że od jutra coś tam się ruszy. Myślę, że na pierwszy tydzień ferii w Kujawsko-Pomorskim coś tam się będzie działo. Jeżeli ktoś ma chęć kontaktu telefonicznego, tam też znajdziecie numer do mnie. Moi drodzy, tak jak to widzicie, na wózeczku mamy sobie wał korbowy z Ostródy, głowicę i zestawy naprawcze. Miałem już chęć dawno zrobić taki film o kapitalnym remoncie silnika w Ursusie C360. Naprawdę takim kapitalnym, od A do Z. <clears throat> I powiem Wam szczerze, że plany były ogromne. Chęci były ogromne. Ale jak sobie pomyślałem, że to wszystko trzeba znieść, później trzeba to odnieść, ułożyć, rozłożyć, na górę, na dół, tu, tam, siam. Stwierdziłem, że prędzej czy później ktoś taki kapitalny remont silnika robił będzie i tutaj ułatwimy sobie pracę, znosząc i tylko pakując od razu do klienta, nie żeby głupiego robota. I powiem Wam tak, że trafił się pan Krzysztof, który robi kapitalny remont w swojej 40. I powiem Wam za chwilę wszystko, dlaczego takie zestawy, dlaczego takie głowice i jaki to jest koszt. Więc mamy wał korbowy plus panewki. Panewki mamy w tej chwili Ursusa półpierścienie, male panewki nominalne na główny i na korbowody. Uważam, że nie warto przepłacać, żeby kupować coś innego. Wystarczą te i jakościowo jak najbardziej są na plus. Oczywiście wał kosztuje, moi drodzy, około 1600 zł. Widziałem ostatnio w hurtowniach, że troszeczkę podrożał, więc ta cena za chwilę się zmieni. Ale Zróbmy sobie, że 1600 plus panewki, ponad 250 zł, czyli moi drodzy, prawie 300 już na chwilę obecną, jeżeli dobrze widzę. Jeszcze sobie tutaj sprawdzę w mojej ściągawce. Mam taką ściągawkę i zaraz będę wiedział, a nie chciałbym wam skłamać. Nie chcę tej ściągawki pokazywać, bo na tej ściągawce mam też dane klienta, więc jeżeli chodzi o RODO, nie będziemy tutaj pokazywać. 149, 105, prawie 300 zł, moi drodzy. Więc 1900. I oczywiście należałoby do tego doliczyć pewne koszta, które tutaj nie mówimy. Tych kosztów u mnie nie zrobicie. Więc zostaje to szlif. Szlif wału, ale nie nowego. Szlif wału, jeżeli stary zakładacie. Nie wiem, ile to kosztuje, nie będę filozofował. Oczywiście też przestrzelenie bloku, jeżeli jest taka potrzeba. Chociaż przestrzelenie robi się tylko i wyłącznie wtedy, gdy po osadzeniu nowego wału w bloku wał nie chce się przekręcić lub ma pewne opory z przekręceniem, więc tutaj kombinować, moi drodzy, nie będziemy i te koszty musicie sobie ewentualnie odjąć lub doliczyć w zależności, co robicie. Tu lecimy na nowych częściach, więc mamy, tak jak powiedziałem, na dzień dobry już 1900. Zestawy Primy. Dlaczego zestawy Primy? Ponieważ w Male mamy pierścienie no name. Nie wiemy, co oni tam wkładają, bo się nikt pod tymi pierścieniami nie podpisuje. A z racji, że cena jest identyczna czy Primy, czy Male, lecimy na Primie z jawnymi pierścieniami bez żadnej kombinacji. Dalej, moi drodzy, do takiego remontu. Komplet przewodów wtryskowych. Aha, zestaw naprawczy. Cena około 280-300 zł, moi drodzy, w zależności gdzie kupujecie, gdzie co tam kombinujecie. Można też kupić za 320, 340 Zetora lub inne zestawy. Każdy tutaj uważa, jak robi i jak chce. Głowice Korursa około 300 zł sztuka. Regeneracja głowicy też wychodzi, tak jak bynajmniej u nas. Nie będę mówił firmy i gdzie. Porównywalnie. Do tego trzeba dwa razy jechać. Jedni mówią, że stara to jest stara, nowa to jest nowa. Moi drodzy, jeżeli ktoś robi regenerację, jakakolwiek firma, która zajmuje się szlifem i regeneracją, ona nie włoży tam nie wiadomo jakich super zaworów, nie wiadomo jakich super gniazd i nie wiadomo jakich super prowadnic. Więc tutaj wszystko trzeba zwrócić uwagę. Są firmy, które kasują i robią na najtańszych, są firmy, które robią uczciwie, ale też sobie naliczają marżę. Więc tak jak bynajmniej u nas jest wymiana czy regeneracja, wymiana na nowe jest bardziej opłacalna niż regeneracja, ponieważ produkt jest praktycznie W tej samej cenie. <clears throat> Przepraszam Was bardzo, ale ledwo oddycham przez nos, bo zapchane. Ale lecimy dalej. Komplet przewodów wtryskowych tutaj sobie klient zażyczył. Koszt około 60 zł. Komplet uszczelek około 80 zł. Komplet wtryskiwaczy prawie ponad 350 zł WZM-u. Oczywiście mamy przeróbkę z filtrów z 40 na 60, podstawa, zawór i też to jest łączny koszt około 200 zł. Filtry łożyska. Łożyska wszystkie na rozrząd, łożyska wszystkie na napęd pompy wtryskowej, jak i w koło zamachowe. Podkładki zabezpieczenia, przewód zlewny około 30 zł, śruby, nakrętki i oczywiście korbowody. Korbowody Korursa, regeneracja. No regeneracja, moi drodzy, no jedni regenerują, drudzy nie. Każdy uważa i robi jak chce. My lecimy na nowym. Około 90 do 100 zł korbowód. Panewki mieliśmy, więc mamy sprężarkę. Sprężarka kompletna, już Wam mówię. Lecimy dalej. Głowica 95 zł, zestaw naprawczy 240 i tutaj klient więcej nie potrzebuje prócz wodzika i zabezpieczenia. Oczywiście wałek sprężarki też cena około 100 zł. Koło na rozrząd. Tu mamy resztę rozrządu. Bez koła na wał, ponieważ koło na wale jest i uważam, że jeżeli jest, to nie trzeba kombinować. Można by je przebijać, ale po co? Uważam, że nie ma sensu. Rozrząd, moi drodzy, tej firmy to jest około 1000 zł. Ktoś powie, że tak, że nie. Takie klient chciał. Wszystko w temacie, nie będziemy dyskutować. Filtr oleju, filtr paliwa, podkładki. Pompę wody czeską z wyjściem na ogrzewanie chciał klient. Pompka zasilająca. I teraz tak, pompa Zetorowska 265 zł. Jeżeli byśmy chodzili o 60, to jest 220, 230, więc tutaj różnicy wielkiej nie ma. Pompka zasilająca do pompy wtryskowej około 200 zł. Kolektor ssący wodny wydechowy, łączny koszt około 200 zł. Pokrywa przód na uszczelniacz, tył na uszczelniacz. Zaraz Wam wszystko powiem, żeby nie przedłużać. Kolektor 70 zł, kolanko 35 zł.
Pokrywa tylna z uszczelniaczem 75, przednia 175, kolektor ssący 81 i wodny 70. Do tego dochodzi tarcza sprzęgłowa pierwszego stopnia. Cena 140-150 zł. Opaski, przewody, pompa olejowa też momencik, pompę olejową zaraz Wam podam, ponieważ gdzieś ominąłem. Pompa oleju 289 zł. I powiedzmy tak, no za dużo tutaj elementów nie ma, można by to <clears throat> przepakować, można by to układać, zbierać. Tu mamy jeszcze szpilki do wtryskiwaczy, nakrętki do głowicy, to jak widzicie. Pewnie jeszcze takie rzeczy się urodzą, typu nie liczyliśmy tutaj, bo klient ma dobry wałek rozrządu, dobre klawiatury. Dobre klawiatury to jest rząd, cena rzędu ponad 300 zł. Do tego wałek rozrządu 450 Syczyna. Do tego trzeba doliczyć popychacze, jeżeli ktoś by chciał, drążki popychaczy. No oczywiście olej. Oczywiście płyn do chłodnicy. Jeżeli robimy już kapitalny remont, to robimy kapitalny. I powiem Wam szczerze tak, że tutaj mamy klamotów łącznie za 8 tysięcy. Tu leży klamotów za 8 tysięcy. Niby garść, pod pachę tego nie weźmiecie. Więc macie 8. To jak powiedziałem, wałek, popychacze, laski, klawiatury. Mamy 9. Do tego jeszcze może być na przykład przekładnia napędu licznika, pokrywa napędu licznika, szpilki od głowicy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli byście chcieli zrobić naprawdę taki uczciwy remont silnika z racji chęci naprawy na długie lata, naprawdę, moi drodzy, to nie jest produkt, którego ja bym sobie nie zamontował, bo jak najbardziej bym zamontował. A, tu na przykład jeszcze mimośród do sprężarki, sprzęgiełko do sprężarki, wszystko w zależności jakie tam są ząbki, czy są podrobione czy nie. Więc moi drodzy, mamy tutaj wszystko rzędu <clears throat> myślę, że 10 tysięcy w sam silnik, w remont, jest to kwota jak najbardziej realna. Nowy blok kosztuje 6, więc 16 tysięcy Myślę, że byłoby to do zrobienia, do złożenia. No oczywiście pompa wtryskowa to jest jeszcze najgorszy koszt, ale myślę, że nowy silnik jakby tak chciał złożyć, czasami z tych części, które są no, dostępne, moi drodzy, to myślę, że około 20 tysięcy byśmy przekroczyli, bo jeszcze oczywiście trzeba policzyć kogoś, kto to złoży. No chyba że ktoś ma własne umiejętności, a takich ludzi nie brakuje. Więc myślę, że około 20 tysięcy za nowy silnik to jest takie minimum, które tutaj można by zadziałać i to zrobić, ale jest to do ogarnięcia w zależności jakie jeszcze podzespoły. Ale skupmy się na tym, co nas najbardziej interesuje, czyli remont. Remont, remont, jeszcze raz remont. Więc myślę, że to co mówicie, że za 13 ktoś robi kapitalny, to chyba go nie, moi drodzy. To są bardzo bliskie ceny, które trzeba sobie policzyć i taka wycena jak najbardziej jest prawidłowa, jeżeli chodzi z mechanikiem, takie rzeczy do ogarnięcia, to wiadomo, że 10 tysięcy to będzie takie, powiedzmy, <clears throat> minimum. Tu Wam coś pokażę, zobaczcie. Widzicie? To jest wszystko do obrobienia. To jest, zostało po szlifie. O, po splanowaniu powierzchni. Już oczywiście ktoś zapomniał tego ogradować. Ogratować, przepraszam, przez T. To się ostatnio poprawił. Więc tak to wygląda. Co mi się podoba, to, moi drodzy, to jest polski wyrób. I ktoś naprawdę się przykłada. Zobaczcie, tutaj tą moletkę zrobić na dźwigni. Naprawdę nie jest to jakaś, powiedzmy, może wymysł, bo wymysł to maszynowo wszystko idzie, no ale ktoś, kto to produkuje, nawet przykłada się do tego, żeby ta rączka w tym miejscu była wykonana prawidłowo. Czego jeszcze nie dałem, bo teraz tak sobie patrzę, ale myślę, że wszystko tutaj jest. Jeszcze będziemy się kontaktować z klientem, zobaczymy co dalej, czy coś jeszcze, bo na pewno coś się przypomni, coś się urodzi. Ale tak to wygląda, moi drodzy. 8 tysięcy złotych. I podejrzewam, że to na pewno tutaj wszystko nie będzie, bo coś się na pewno przy składaniu wydarzy. Pozdrawiam Was, trzymta się, cześć.